Этих стран признают
Глубокую благодарность вам.
Как углубить и сделать необратимой революционную перестройку, которая по инициативе под руководством партии возродилась в нашей стране.
Dźwiękowy przewodnik po historii najnowszej. Związek Radziecki.
Zmiana nazwy kraju.
27 grudnia 1922 roku powstał Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich.
Profesor Paweł Wieczorkiewicz.
Federacja czterech suwerennych formalnie państw: Rosji Sowieckiej, Ukrainy Sowieckiej, Białorusi Sowieckiej i Zakaukaskiej Federacyjnej Republiki Sowieckiej. Czy przekształcenie Rosji w jej w istocie czy przedwojennym kształcie w ten nowy twór stanowiło nowe zjawisko jakościowe? Szyld był oczywiście inny, warunki prawne, formalno-prawne zupełnie inne, natomiast treść jednak w istocie rzeczy niezmiernie podobna, jeśli nie tożsama. Rosja Czerwona i Związek Sowiecki po reformie ustrojowej 22 roku pozostały tym samym państwem. Zmieniła się owa tylko nazwa. Skąd się w ogóle ta nazwa wzięła i ten pomysł? Otóż trzeba pamiętać, że rozpoczynając rewolucję w Rosji, czy przejmując dokładniej władzę w Piotrogrodzie, bolszewicy uważali, że jest to detonator, jest to pierwszy krok do rozpoczęcia procesu światowej, a co najmniej europejskiej rewolucji. W momencie, kiedy okazało się jasne po paru miesiącach, że spodziewana rewolucja w Niemczech czy gdzie indziej nie wybucha, że trzeba ją eksportować z wielkim trudem i bez efektu, jak to się okazało na szczęście na Węgrzech w XIX roku, czy potem dwukrotnie w Niemczech, uważano, że przynajmniej należy umocnić się na kresach, na rubieżach dawnego Imperium Carskiego ze względów nawet nie tyle ideologicznych czy innych, ale przede wszystkim strategicznych. Równocześnie bowiem poza chęcią eksportu rewolucji poza granice państwa, przywódcy bolszewiccy z Leninem na czele uważali na podstawie doświadczeń tzw. interwencji kapitalistycznej, czyli wejścia wojsk Ententy na obszar ogarniętej wojną domową Rosji, że państwu bolszewików grozi bezustannie nowa interwencja kapitalistyczna.
Dzień ostatni świta burżują.
Niech się brytyjski lew pręży, niech ostrą koroną olśniewa. Komuny nikt nie zwycięży. Lewa! Lewa! Lewa!
Już ananasy, jak krzyką żuj, dzień twój последний приходит, буржуй. Już ananasy, jak krzyką żuj, dzień twój последний приходит, буржуй.
To wymagało zajęcia bezpiecznych, strategicznych granic i to wymagało eksportu i przeniesienia rewolucji na przykład do Azji Środkowej, na przykład na Daleki Wschód i na przykład na Zakaukazie. Nie udało się to z państwami nadbałtyckimi, nie udało się to z Polską, nie udało się to z Finlandią. Tutaj te straty były wkalkulowane. Tutaj zresztą ekspansja oznaczałaby w mniejszym czy większym stopniu konflikt bezpośredni z mocarstwami zachodnimi, a na to Lenin nie bardzo chciał sobie pozwolić. Dążąc do objęcia wpływami najszerszych terytoriów euroazjatyckich czy kaukaskich i azjatyckich, stosowano różne metody, tworzono fikcyjne państwa, jak na przykład Republikę Dalekowschodnią, niepodległą długo, zresztą mało kto o tym wie, Republikę Tuwy, wreszcie tworząc formalnie niepodległą już w 24 roku Mongolską Socjalistyczną Republikę, miejsce dawnej Mongolii Zewnętrznej. Trudniej poszło z Zakaukaziem, bo tam władzę Sowietów trzeba było ustawiać krwią i bagnetem. Przy okazji jednak, po dokonaniu tej interwencji okazało się, że miejscowi bolszewicy, gruzińscy przede wszystkim, którzy współpracowali w tym dziele, mają nieco inne poglądy na temat rozwiązania kwestii narodowej od Lenina. I tutaj rozpoczął się wielki generalny spór, spór jakby dwupłaszczyznowy. Chodziło po pierwsze o to, jaki charakter ma przybrać przyszłe państwo sowieckie, ograniczono, to już było jasne, do mniej więcej terytorium przedrewolucyjnej Rosji. Czy ma być to państwo scentralizowane skrajnie? I zwolennikiem tego poglądu był Komisarz do Spraw Narodowościowych Józef Stalin. Mówił on o programie autonomizacji, czyli w istocie rzeczy przyznania pewnych niewielkich praw lokalnym społecznościom, ale poddania ich silnej, dyscyplinującej władzy Moskwy. Czy ma być to program federalizacyjny, o którym myślał Lenin? Lenin wysuwał program federalizacji, równouprawnienia poszczególnych narodów i poszczególnych członów federacji, jaką miało się stać przyszłe państwo sowieckie, nie w imię specjalnej miłości do Gruzinów, Ukraińców czy Białorusinów. Ze względów, powiedziałbym, taktycznych i koniunkturalnych dostrzegał siłę i dynamikę ruchów narodowościowych w tych państwach. Uważał, że uda się je pozyskać i obrócić na stronę partii bolszewickiej, jeżeli da się Ukraińcom czy Białorusinom pewne swobody językowe, swobody narodowe, nawet dość szerokie. Stąd się wzięła teza Lenina, który w gruncie rzeczy był rusofobem, to znaczy nie przepadał za swoim własnym narodem, o dwóch nacjonalizmach. O znacznie groźniejszym nacjonalizmie narodu panującego i znacznie mniej groźnym z punktu widzenia teorii marksistowskiej, tak jak to proponował Lenin, narodu uciskanego. Tutaj operowano zresztą w dyskusjach na ten temat także przykładami rosyjsko-polskimi z XIX wieku. W efekcie między Stalinem i Leninem doszło do dość ostrego starcia. Lenin już wtedy chory, miał jeszcze tyle sił, aby wystąpić w obronie swojego programu i w efekcie Stalin oskarżony został o szowinizm wielkorosyjski razem ze swoim wiernym przyjacielem Sergo Ordżonikidze, który zaprowadzał rządy na Zakaukaziu w ten sposób, że niepokornych towarzyszy gruzińskich po prostu bił po pyskach, żeby zmusić ich do posłuszeństwa. To wynikało zresztą głównie z jego temperamentu. A rzecz ciekawa i charakterystyczna, dlaczego mówił o dwóch nacjonalizmach, otóż owi gruzińscy nacjonaliści, budując sowiecką Gruzję, równocześnie usiłowali odebrać wszelkie prawa Abchazom, Adżarom, różnym mniejszościom narodowym wchodzącym w skład Republiki Gruzińskiej i chcieli koniecznie stworzenia samodzielnej Republiki Gruzińskiej, czemu się z kolei przeciwstawiał Stalin. Zakończyło się to pewnego rodzaju kompromisem. Stworzono Federację Zakaukaską, w skład której weszła i Gruzja, i Armenia, i Azerbejdżan, natomiast generalnie w ogólnej strukturze nowe państwo zyskało charakter federacyjny.
Mówi Józef Stalin.
Наше многонациональное государство выросло не на буржуазной основе, стимулирующей чувства национального недоверия,
Nasze wielonarodowe państwo wyrosło nie na glebie burżuazyjnej, gdzie krzewi się uczucia nieufności narodowej i nienawiści, ale na zasadach radzieckich, które przeciwnie pogłębiają uczucia przyjaźni i braterskiej współpracy między narodami naszego państwa.
национальной вражды, а на советской основе, которая, наоборот, культивирует чувство дружбы и братского сотрудничества между народами нашего государства. Теперь речь идет о том, что советский государственный строй оказался образцом многонационального государства.
Obecnie mówi się, że radziecki ustrój państwowy okazał się wzorem wielonarodowego państwa i że radziecki ustrój państwowy jest takim systemem organizacji państwowej, gdzie zagadnienia narodowe i problemy współpracy narodów rozwiązane są lepiej niż w jakimkolwiek innym wielonarodowym państwie.
Что советский государственный строй представляет такую систему государственной организации, где национальный вопрос проблема сотрудничества наций разрешены лучше, чем в любом другом многонациональном государстве.
Początkowo były takie projekty, miał być to Związek Socjalistycznych Republik Eurazji albo Europy i Azji. Wiązało się to z programami wybitnego tatarskiego działacza bolszewickiego Sułtana Galijewa. Sułtan Galijew uważał, że program komunistyczny jest atrakcyjny przede wszystkim dla narodów trzeciego świata i uważał, że poprzez stworzenie silnego ośrodka Panturańskiego, sowietyzowanego, uda się oddziałać na całą Azję Środkową, a potem na całą Azję i zbudować komunizm nie tak, jak chciał tego Marks w oparciu o proletariat wielkoprzemysłowy Niemiec czy Wielkiej Brytanii, ale w oparciu o masy chłopskie Chin, Japonii i całego Wschodu, a także krajów afrykańskich. Innymi słowy, w jakimś sensie był to prekursor późniejszego chłopskiego komunizmu Mao Tse-tunga. Ta doktryna była zbyt niebezpieczna, bo groziła przede wszystkim przeniesieniem centrum rewolucyjnego, centrum dyspozycyjnego z Moskwy dalej na wschód. Co spowodowało, że zgodnie wszyscy przeciwnicy Sułtan Galijewa zgodzili się na odsunięcie go od wpływów, najpierw jakie miał w przyszłych republikach azjatyckich, a potem aresztowanie go. To pierwszy działacz bolszewicki aresztowany za głoszone poglądy.